Cześć siemaneczko, z tej strony Jaros, dzisiaj sobie zagramy w Counter-Strike Global Offensive, znowu z Daymanem, a nie no, dopiero pierwszy raz z Daymanem. No, no i widać, że już troszkę się rozegraliśmy, ponieważ jest już, jest już, no dobra, pozostało jedenaście rund.
Ciemno.
jedenaście rund i jestem w bardzo wielkim skupieniu. Dla... Łeee, prawie.
To jest słabe. What?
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 To już było przegięcie, stary.
Nie wiem, ja bym się napił Coca-Coli, ej, czyli Pepsi, czyli Coca-Cola.
<laughs> Co? Co? Reklama?
Nie, Minecraft.
E?
<laughs> Więc w tej chwili gramy w Counter-Strike Global Offensive. Widać, jak gracz e, Sirius jakoś tak gra profesjonalnie.
Ale stary, to są takie emocje jak na grzybobraniu. Pa, pa, pa.
<laughs>
<laughs> Przestraszył się, no zobacz, no. <laughs> Przez przypadek bywa.
Prosto po lewej. <laughs> Co to było? Jest tam, jest tam! Dobrze, jeden H P ma. Wytrysk. <laughs>
<laughs> Wiesz co teraz mam, stary? Wiesz co teraz mam? Patrz, dogoniłem dziada.
Ale słabo.
Ej, to nie, to nie był ten gość z A W P.
<coughs>
Gdzie, gdzie jest ten gość z A W P, stary?
Stary.
Ja chcę A W P, no.
Mam M cztery A W.
Co?
Mam M cztery A W P.
A ja mam, stary, nóż.
<laughs>
<laughs> Kurde.
Tak, i tak jestem dup.
Stary, rzucam taktycznego smoka. <laughs> Zasłoniłem moich graczy. <laughs> No. Idziemy, stary. Jestem kurwa.
Fuck! Zgul go!
Kurde, nie boję się. Pa, pa, pa. Haha, uciekłem. <laughs> I teraz ty dawaj. Stary, będę ci coverował. Biegnij w moją stronę, dawaj.
Zwiał.
Ty kupczak jesteś, stary. Twoje łydy pachną miodem. <laughs> No kurde, no.
Jaki kill!
Wszyscy są w do...
Co?
stary, w tym dom, w tej wieży. <laughs>
Kurna! Nie wyszło! Grę.
Ja też nie. I w siebie.
Ciebie też nie.
Pa, pa, pa. Przebiegnięcie. Ja! <laughs>
<laughs> Widziałem ten moment, stary.
Chciałem przebiec.
Widziałem tylko, jak twoje ciało leciało w powietrzu. <laughs>
Moje ciało tamtej nocy, nocy oszalało.
Oszalało.
<laughs>
Twoje ciało tamtej nocy się obsrało.
What?
<laughs>
Kurde, przegrywamy, stary.
Mamy kompletnie frikilski team, mają najsłabsze staty.
Na przykład, stary Jaros, znasz takiego typa?
Ej, nie, nie wiem, ja tu widzę tylko Daymana, taki słaby jest.
Nie, ja jestem wyższy od ciebie.
Co? Ciebie chyba pogrzało, chłopaku.
To naucz się grać.
Twoje ciało tamtej nocy się zesrało.
Call me now, next. Idę po ławkę.
No co? Krowę miał! Miał więcej naboi, chamstwo. <laughs> Dobra, więc... No, no to, no to, no to, no to mam mało miejsca na dysku, więc kończę nagrywanie, więc, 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 więc...
Co? Co to jest jakiś więzień?
Więc stary, no to, więc cześć, siemaneczko. Dzisiaj był ze mną DayMan.
Hał, hał.
<laughs> Na razie.
<laughs> Bo pada.